Halo, witajcie w kolejnym odcinku z Harry Potter i Komnata Tajemnic. Dzisiaj kontynuujemy wyzwanie. W końcu musimy je skończyć. O matko, jak sobie podgłosiłem. Ach. Okej. Bierzemy sobie żabę. Lecimy dalej. No chyba, że zbierzemy kilka jeszcze tych fasolek. No i lecimy dalej, żeby nie tracić czasu.
To jest jadowita tentakula. Nie zbliżaj się do niej, mocno gryzie. Za pomocą Diffindo możesz ją oszołomić i podcinać jej macki.
Dzięki za podpowiedź. Okej. Okay. Jak mówiłem w tamtym odcinku, jakoś nie mogę jednej gwiazdki znaleźć, a <laughs> jak przed tym mówiłem, yy, trochę mi się nie opłaca.
Bułkrakle to duchy chroniące drzewa Wiggenweld. Jeśli rzucisz na nie Diffindo trzy razy, znikną.
Bleh. Okej, mamy zapisywanie. No i kolejne ślimaki. Uho, e, jak te zaklęcie poszło, ja nie mogę. Okej. Uciekamy stąd. No i tutaj jest kolejna gwiazdka, ale to nie jest ta ostatnia. Nie wiem, może w tym odcinku mi się uda znaleźć wszystkie, choć wątpię.
I przypominam, jeżeli filmik ci się spodobał, no to oczywiście zostaw lajka pod nim. Jeżeli jesteś nowy, nowym widzem na moim kanale, serdecznie cię zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Tak więc tutaj jest coś, ale no właśnie. Kolejna karta. Uhuhu. Ała. No chciałem to ominąć, ale jakoś się skutecznie nie udało. O, kolejna karta. Flipendo. Bo tutaj nic nie ma. Okej. Ślimak załatwiony. Ech. Nie wiem, czy się bawić z tamtym ślimakiem. Czy mi się opłaca, czy nie. Dobra, to wezmę go. Co mi tam? I ciekawe, co ja dostanę. <laughs> A w niej co? Karta? Dokładnie. <sighs> Chwila. Yy, ile my mieliśmy tych gwiazdek? dwanaście czy trzynaście?
Znakomicie, panie Potter.
Czy dwóch nie znalazłem?
Ukończył pan wyzwanie Diffindo. Czas, jaki panu pozostał, zostanie teraz przeliczony na punkty.
Bo... Aha, dwóch, dwóch. Ale przeważnie tylko jedna mi zostawała. Szkoda. A tam się tak mocno nie przejmuję, ale...
Harry! Hermiona mówiła mi, że zrzucone skórki bumslangów można znaleźć koło cieplarni. Chodź za mną, Harry!
Poważnie, znowu. Ło! Oskubana! Pewnie też uciekała tak samo jak my w pierwszym odcinku. Niesamowite.
To cieplarnia. Zawsze jest tu bardzo ciepło.
W ogóle to już jest siódmy odcinek. Siódmy odcinek. I chwilowo dobrze się trzyma. Chwilowo. Bo takiego mocnego hejtu nie było.
Cieplarnia jest zaraz za tymi drzwiami, Harry. Powodzenia! Ja będę uważał, czy nie idzie profesor Sprout.
Bo dla niektórych to jest takie what the fuck? Co to w ogóle jest? Ło. Zmienił się klimat. Na taki straszniejszy, ale... Ała. Uhuhuhuhu. Ała, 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 nie bij mnie. Powiem tak, fasolek już też nie będę tak mocno zbierał, bo, bo to już nie ma sensu, szczerze mówiąc wam tak powiem. Nie ma w ogóle sensu. A poza tym już mi się nie chce bawić w te fasolki, te łapanie ich. No i spadłem. Tak więc... Poważnie znowu?
Powiem tak. No, moje planowanie co do filmów, yy, no i tak nie, nie wypalają te moje plany, ponieważ yy, już nie, jeden już wypalił z kilku, ponieważ miałem jeszcze inne plany, ale na pewno, na pewno yy, je też pewnie nie zrealizuję. A to z tego względu, że yy, miał być filmik co dwa dni, a ten yy, szósty odcinek już ma pięć dni, czyli no, <laughs> no ale wiadomo, czasami człowiek nie ma czasu, albo się nie chce, no i tak, do, i tak to wychodzi. Mia- miałem w ogóle nadzieję, że mm, Komnata Tajemnic zajmie jedynie siedem osiem odcinków, bo wpierw myślałem, że to jest krótsze, ale no jednak się pomyliłem. O. O matko, jakie bydle.
To wyjątkowo niemiła odmiana pająka. Ich ugryzienie jest niezwykle trujące, więc trzymaj się z daleka i oszałamiaj je zaklęciem Rictusempra.
Ale jakie to brzydkie, a idź ta fuj. Idź mnie. Tak więc, jak mówiłem, moje plany co do filmów się nic nie zmienili. Odcinki nie są co dwa dni, tylko albo co trzy, albo co dwa tygodnie, tak więc nawet nie wiem, kiedy się pojawi ten odcinek. Tak więc... Yy... O, wleciałem? Jak to? Ale jeżeli przykładowo ktoś by się pytał w komentarzach, kiedy następny odcinek, yy, tak szczegółowo mu nie, nie, nie odpowiem,
Alohomora.
bo sam nie będę wiedział. Widzicie? Taki ja jestem. Że nawet ja sam nie wiem, kiedy będzie kolejny odcinek.
Hej, Hermiono! Znalazłem zrzucone skóry bumslangów do eliksiru wielosokowego.
Świetnie, Harry. Zaraz dodam do eliksiru.
Fajnie, yeah.
Zaraz się zacznie cotygodniowa ceremonia przyznawania punktów. Pamiętasz, gdzie się odbywa, prawda?
No co ty, nie wiem. Dwa razy byłem i no jakoś mi wyleciało z głowy.
Czasami ten dubbing polski to mnie oszałamia, że tak powiem.
Witajcie. Nadszedł czas na kolejną ceremonię przyznawania punktów.
Oj, mała przewaga. Myślałem, że lepiej będzie.
Zobaczmy, który dom jest w tym tygodniu na czele.
Oj, słabo.
Hmm, najwyraźniej prowadzi Gryffindor. Harry, chyba czeka cię wizyta w pokoju nagród.
Jak ja pamiętam, to zawsze było sześćset piętnaście? Jakoś tak? W ogóle ile my mamy fasolek? Ja nie mogę. dziewięćset fasolek? Niesamowite. Normalnie. Powiem tak, spytam się was w tym odcinku, ale wiadomo, że niektórzy i tak całego filmiku nie obejrzą, a szkoda. Ale, ale chciałbym was się spytać, co byście chcieli po Harrym Potterze? Czy kontynu-, żeby kontynuować yy, przygodę, czyli wziąć, nagrać więzie, więzienie Azkabanu, czy może coś innego byście chcieli? Na pewno yy, już jedna gra będzie, ponieważ mnie prosił, yy, że tak powiem, mój jeden widz, więc na pewno będzie. Tak więc jeżeli ktoś cały ten odcinek ogląda, to możecie napisać w komentarzach, yy, jaką grę byście chcieli jako następną.
Alohomora.
Będzie? Będzie. Okej. Fajnie.
W drugim tygodniu grudnia profesor McGonagall spisała nazwiska wszystkich, którzy zostawali w szkole na święta. Harry, Ron i Hermiona też się zapisali. Słyszeli, że Malfoy zostaje i wydało im się to bardzo podejrzane. Ferie świąteczne będą znakomitą okazją do użycia eliksiru wielosokowego, by wydobyć z Draco przyznanie się do winy.
Powinienem wpaść do łazienki jęczącej Marty i sprawdzić, co z eliksirem wielosokowym. Mam nadzieję, że Hermionie nie trzeba więcej składników.
No ale tutaj się zatrzymamy. Tak. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście, jak zwykle to mówię, zostaw lajka, suba i komentarz. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
You should get to the point where anyone else would quit, and you're not gonna stop there. No, what are you waiting for? Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it! If you're tired of starting over, stop giving up.